Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, jest ze mną Fael
Witam wszystkich.
i spróbujemy pocisnąć e, przetrwanie w Modern Warfare trzy, taki fajny trybik, trzeba trochę polatać po mapce i przetrwać ilość nieskończoną rund. Ja nie wiem, czy w ogóle jest koniec tego trybu kiedykolwiek.
Nie ma końca. Tyle zdołasz.
No właśnie, więc jesteśmy skazani na wymarcie i stanie się to chyba prędzej niż później, ponieważ będę pierwszy raz grał w tą grę, oprócz nieudanej próby wcześniejszego nagrania, kiedy nam wywaliło całą grę. E, tak, dokładnie, jakieś błędy się pojawiały.
Pieprzony Steam.
No dobra, no to startujemy.
Okej. I tak, ja już jestem powiedzmy <laughs> bardziej doświadczony niż Kokos, na szczęście, i powiedzmy będę mógł zakupić parę y, bajerów ułatwiających nam rozgrywkę w postaci y, działek strażniczych. Może nawet uda mi się Kokos wezwać jakiś oddział Delta pomagający nam.
No wiem, widziałem to na innych gameplayach.
Wiesz co? W, w, no właśnie, w ogóle pomysł na wezwanie oddziału jest bardzo fajny, nie? Ale szkoda, że powiedzmy oni latają jak głupki, nie? Że nie masz możliwości na przykład wydawania im jakichś poleceń, na przykład wiesz, ty idź tu, tu, rozstaw się przy oknie, ty przy drzwiach, nie?
Mhm.
A oni latają za tobą jak głupki w sumie, nie?
No wiesz, inaczej Modern Warfare byłby grą taktyczną, a tak nie jest. <laughs>
No, dokładnie, tutaj idziesz na pałę, że tak powiem, nie? Dobra. I tak, będzie nam styczność tutaj zmierzyć się z ruskimi, nie? Na początku. Dobra.
O, o, dobra, dobra, dobra.
Dasz radę?
Dam radę jakoś.
<laughs> Pierwsza fala dopiero.
No.
Okej. Okay. Co tam? Dokonał.
Ja próbowałem ich tutaj nożykiem pocisnąć, ale coś się nie udawali.
Aha.
Nie udawało się coś.
Dobra, już ostatni siema. No, w porządku.
No dobra, ładnie, ładnie.
Dobra, zakupię sobie już amunicję. Zakupię sobie amunicję już.
Dobra, ja na razie nie będę kupował, w sumie i tak dużo mam z tego pistoletu.
No, no spoko, nawet dużo. Wiesz co, w późniejszej fazie gry możemy na tych schodach kampić. Nie?
No dobra, i wcześniej też jeszcze powiedziałeś, że tutaj jest dobra kampa.
Jak coś. Tak, tak, wiesz co, tutaj mogę rozstawić y, te wieże strażnicze. Znaczy się tylko chyba jedno mogę kupić, jako ja, nie?
Aha.
Ogólnie mogą być dwie, bo ty kupuję po jednej, ale ty jeszcze nie możesz.
A to od którego poziomu jest ta wieża strażnicza?
Dwudziesty któryś, dziewiąty chyba, jakoś tak. Nie jestem pewien na tego około, nie? Nie więcej.
Gdzie jesteście? Okej. Aj. Dobra. Ja tutaj trochę sobie pobiegłem wokół nich.
No i znowu mam te opóźnienia w animacji ich śmierci.
Może to właśnie przez wysyłanie filmu, nie? To byłoby prawdopodobne w sumie.
No dokładnie, bo wysyłam w tej chwili film na YouTube'a Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, na które z pewnością niecierpliwie czekacie.
Ta, ty, tyle ludzi normalnie.
<laughs>
<laughs> Ale wiesz co, oglądałem ostatnio twoje odcinki. Fajne.
No, w ogóle Metro jest niesamowicie klimatyczne.
Znaczy się w ogóle w tym meczu... No. Tak, tak, tak. Ale co, teraz nagrałeś, jak przechodzisz obok tych yy, yy, nazistów, tak?
No, obok komunistów na początek i do nazistów się próbuje dostać, co jest w ogóle karkołomnym pomysłem.
Aha, to, to są komuci, dobra. Mhm.
No i co w związku z tym?
No, no, no. No nie, no fajnie.
Aha, spoko.
<laughs> Fajnie, że tam są elementy. Nie, nie. Chodzi mi o to, że fajnie, że tam powiedzmy są różne elementy, na przykład skradanki, nie?
No są, są faktycznie.
Też, też w sumie takie.
A, a tak cholernie trudno to zrobić.
No, no.
Tak naprawdę no trzeba kilku, tu-, kilku prób. Ja otrzymałem taki komentarz, że lamie, ale ja sądzę, że ten, kto przechodził pierwszy raz tę grę, no też podobnie mu się zbytnio nie udawało to wszystko za pierwszym razem.
Uważaj, bo cię pies od tyłu weźmie.
<laughs> Jak to brzmiało?
A nie, nie wziął. <laughs> Tej. <laughs> Dobra, zabiłem go.
Dobra, ja tutaj pilnuję tę stronę.
Zabiłem owczarka.
Awansik.
Kurde, znowu pies. Dobra, został. Wojeny. Padaj. Dobra.
Kurczę, ta snajpa to jak karabin, znaczy ten... Ten shotgun to trochę jak karabin snajperski.
Shotgun? No. To jest model, no. To wiesz co? Wiesz, w poprzedniej części yy, mogłeś na multi grać ako tymi shotgunami.
Aha.
Nie? To bo taką siekę robisz. Po prostu wiesz, idziesz, to jeden model, drugi, nie? Strzela, masakra.
Ale ty dużo grałeś, tak? W serię Call of Duty.
No, tak nie wiem, sześć lat spokojnie.
Hmm.
Ale bardziej powiedzmy grałem dwójkę, w czwórkę i tam w M W dwa, nie?
Mhm.
Te, ta część mi się w ogóle nie podoba, tylko powiedzmy mnie przyciągnął te, te tryby różne kooperacji, te współpracy, a tak to jak dla mnie to jest lipa po prostu, nie? Bo nic nie zrobili, tylko wiesz, mapy dodali, coś tam mówili, że będzie w kodzie cztery, sterowanie i w ogóle, a jak dla mnie to jest tak, tak dziwnie.
Aha. No nie, no moim zdaniem generalnie ten Modern Warfare trzy to trochę takie nieporozumienie, bo to jest kopia dwójki i kopia jedynki do tego jeszcze, bo chyba ten silnik graficzny się w ogóle nie zmienił, prawda?
A w ogóle, no, no. Silnik graficzny jest Call of Duty cztery, czyli ma ten silnik bardzo dużo lat. siedem, siedem może mieć, wiesz? No bo powiedzmy Cod, nie? Powstała w dwa tysiące siódmym, no ale no przecież musieli tę grę jeszcze zrobić, nie?
Mhm.
No to silnik może mieć siedem lat.
To to jest rzeczywiście dziwne. Z strony.
Nie, no bo wiesz, ja rozumiem, że e, współcześni gracze są dosyć uzależnieni od e, silników graficznych, tak?
Kurde. No.
I e, żeby gra się spodobała. Kurczę, w ogóle ani jednego nie zabiłem, no. Wszyscy polecieli do siebie.
<laughs> A ja też siekam coś tam, nie, z obrotów, <laughs> ale tam sobie biegasz.
<laughs> Daj spokój, no.
<laughs>
Martwi mnie to strasznie.
I te wieże straszne.
No w każdym razie silniki graficzne są dosyć ważne dla graczy i niektórzy nad tym ubolewają, no ale mm, bez przesady, no jednak od czterech części tej gry mogłoby się coś tutaj zmienić, no.
Mogło, ale wiesz co? Ponoć w ogóle teraz wyjdzie ten yy, Black Ops dwa, nie?
Aha.
W tym roku. To powiedz, silnik znowu będzie ten sam, bo chyba o to chodzi. Chodź za mną, pokażę ci coś.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
Kokos.
A dobra, tutaj.
Tu, patrz. W ogóle chodźmy tam do tego, do tej skrytki, tam na dach. Tylko tych rozwalmy. O, to chodź tędy. Dobra, bo nie skończyłem. Ym, ogólnie chodzi o to, że oni chyba chcą poczekać na nowy silnik, aż nowe generacje konsol y, wyjdą, wiesz?
Aha, aha.
Biegnij za mną. Dawaj. I patrz to. Teraz, napie-, ponapieprzaj.
<laughs> O kurna, granacik. Ajajaj.
No. No już tutaj inteligentne, powiedzmy, ci przeciwnicy na tej fali już trochę.
Dobra, jestem ranny, muszę się schować.
A potem będą claymory postawiać. Kurde, mało życia.
Jest, zabiłem jednego.
No. A za tą wieżyczką można się chować. Tutaj ma taki, taką tarczę, powiedzmy. I pancerzyk.
Aha.
Można się skryć nawet.
No widzę, widzę.
Tak przesunę, okej, fajnie.
Dobra, ja chyba biorę tą broń.
O, jest!
Co jest?
Zobacz to, co tu zaraz się robi. Moi koledzy. Moi koledzy ze szkoły.
Co, już, już masz ich? Jeszcze nie jakoś drogo kosztują, czy coś.
<laughs> No. Jak, jakoś wyżuliłem. <laughs>
Za skórniaki.
No. Zobacz, zobacz. Tylko właśnie mówię, fajny pomysł, nie? Ale nie mogę ich tak porozstawiać. I zobacz, jednemu, jednemu będą strzelać w plecy i szybko zdechnie, nie? Rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem.
Heli. O i teraz będzie pokazany prawdziwy realizm.
Wow!
No. Naprawdę, ja, ja normalnie pistoletem niszczę te helikoptery, tak jestem dobry, nie?
Ma się tego skilla, co?
Bardzo fajny realizm. No. Jak Chuck Norris tej.
<laughs> To już ta runda? Dobra.
<laughs> No, o to chodziło. Dalej, dalej. To naciśnij F pięć.
No dobra.
O, od razu będzie kwala.
Dobra. Wiem.
Ciekawe, czy ten dworzec faktycznie istnieje w Londynie.
Nie wiem, nie wiem. To w ogóle jest jakiś skrawek z kampanii, nie? W ogóle ten, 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 tutaj, tutaj takie coś, nie? Ja pamiętam, że ja przechodziłem kampanię, no w sumie jeśli jeszcze można powiedzieć, że Call of Duty ma dobro, ma dobre kampanie, nie?
O, ma świetne kampanie, z tym to się zgodzę.
I powiedzmy to, no, tu, tak, i tutaj był moment, że tutaj się wychodziło w tej kampanii i tutaj się chodziło chyba. To multi jest zmienięte, ta mapa jest wyciągnięta z kampanii.
No, kampanie są świetne, trzymają w napięciu, ale jednak ten multi to jest taki powtarzalny, że strach się bać.
Ale rzeczywiście strasznie. Ej, słuchaj Kokos, w ogóle tam grasz y, sparingi w Battlefieldzie, nie?
No tak, zdarza mi się.
To słuchaj, to będzie takie nawiązanie Call of Duty do Battlefielda. Słuchaj, czy y, jak tam grasz sparingi, nie? To powiedzmy dużo zabraniają używać jakichś bajerów wprowadzonych w grze na tych meczach, czy typu bezcelowników, coś tam, takie rzeczy.
E, tak. Tak, tak, zabraniają, ponieważ e, są zasady Electronic Sports League, em, E S L w skrócie, i wiele klanów na tym gra, bo jest jeszcze Clan Base, ale ten E S L jest bardziej popularny.
Aha. No wiem, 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 no.
No i na E S L-u mają swoje własne zasady i nie dość, że są zasady E S L-a, to są jeszcze zasady E S L A E U i zasady E S L A P L i to czasami mogą powstać nieporozumienia na tym punkcie.
W Polsce.
E, ale, ale dużo rzeczy jest zabranianych, no.
No i właśnie ja też, no, no, no. No właśnie, a ja z kolei dużo, dużo mam doświadczenia w Call of Duty i właśnie powiem ci, że załóżmy, wiesz, no w Call of Duty nie ma dużo rzeczy, nie? Ale jak są te bajerki na przykład w Black Opsie, wiesz, te kamerki, coś, takie, wiesz, te samochodzik, nie?
No.
No choćby, czy to chociażby, chociażby te taktyczne kamerki, wiesz, przy jakiejś plancie coś postawiasz jakąś kamerkę, widzisz, gdzie... Oj, ranny jesteś, idę cię uratować.
Oho, oho, ja jestem ranny. O kurna.
O, czekaj, kurde, kolej z ładunkami wybuchowymi.
Kurna, myślałem, że to jesteś ty obok mnie, a to jakiś był inny gościu. Dzięki.
A widzisz. Podobny byłem do niego, nie?
<laughs>
No. <laughs> I o to chodzi, że e, tutaj właśnie, załóżmy, też zabraniają dużo rzeczy, nie? I to, to jest takie, wiesz, takie krojenie gry, powiedzmy. No fajnie byłoby powykorzystywać na sparingach tak te różne bariery, nie? Te kamery, coś. By gra była bardziej taktyczna, a tak to w sumie masz te podstawowe bronie, bez żadnych celowników, bez niczego, bez na przykład, o, czujniki pulsu, kojarzysz?
No kojarzę, kojarzę.
No to też bardzo taktyczne, że na, na czujniku pulsu ci pokazuje, gdzie jest przeciwnik, potem innych o tym powiadomisz na komunikatorze, na przykład TeamSpeaku i to jakoś jest granie lepsze czy coś, nie? Że tak po prostu...
No wiesz co, no ja, my, ja myślę, że gdyby ludzie się zgodzili, to kurczę by grali na same noże w tych taktycznych rozgrywkach, bo czasami krojenie tej gry ze wszystkiego, co się tylko da e, i co buduje jakąś przewagę taktyczną, jest po prostu kompletnie idiotyczne i głupie niesamowicie, no.
Hmm?
Ja rozumiem, kiedy broń jest zabraniana, ponieważ jest overpowered, prawda?
No.
Czyli że w zamierzeniu twórców nie była tak silna, ale jednak jest tak silna.
No, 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 odbugowana, nie?
Ale nie rozumiem tego, że się zabrania jakichś taktycznych rozgrywek, typu na przykład Claymore albo właśnie te czujniki pulsu, no. Jeżeli one są dostępne, no to po prostu musisz uważać na takich kolesi, albo sam uważać, używać takiego sprzętu, albo stosować jakieś odpowiednie perki, żeby cię nie wykrywało.
Tak, tak, tak.
Musisz się dostosować do sytuacji, wtedy jest prawdziwa walka, a nie okrajać grę, bo nie umiesz się dostosować do tej sytuacji.
No to wiesz co, tak się śmiałem właśnie, że powiedzmy te zasady w- wymyślają fanboye na przykład Call of Duty, Call, Call of Duty dwa, bo tam to właśnie nie było żadnych dodatków, nie? Tak jak właśnie teraz w tych nowych kodach, rozumiesz? O co mi chodzi?
No rozumiem, rozumiem.
No. Tam właśnie nie było tych dodatków i tak jakby to dalej, mm, wiesz, wprowadzają, nie? Że nie ma dodatków i nie ma lipy.
Czekaj, może sobie jakąś broń lepszą pójdę kupić, chociaż nie wiem, jaka tutaj jest lepsza broń.
No ja tak samo. Tym shotgunem już mało tobie. Wiesz co? Te co to chyba lepsze, ja tak to rozumiem.
No nie, ale ja mam to samo, ja mam przecież M P pięć, a no nie mam dostępu do czegoś lepszego w sumie. No to tego muszę używać.
Aha.
Dobra, szybko się zleweluję.
Ja mam dwie bronie. Się nie chwalę.
<laughs>
Okej, co teraz? O nie, nie, nie. Nie, nie, kolos, kolos, fuj. Chodź za wieżyczkę.
Dobra.
Kurde. Dawaj, rzucaj, czy tam masz tym. Dobra, starszy. Dawaj, i nagramy w niego. To jest bot. Ej, chodź, chodź do podziemia. Fuck. Dobra, uciekam. Jak nawalaj w niego e, w plecy na przykład i wiesz.
A, dobra, dobra, dobra. O Jezu, jestem ranny! Nie, wyszedłem do pulpitu!
To jest kok, dobra.
Wyszedłem do pulpitu.
Zwalony. <laughs> Fajny sposób na ucieczkę. <laughs> Nie daje rady minimalizuję grę.
Je... <laughs> Tak, jak małe dziecko, któremu zakrywasz oczy i ono myśli, że go wtedy nie ma.
No. Jak byłem mały, nie? I wiesz, grałem w takie gry, co mnie przerażały, powiedzmy, tak wiesz, przypadek czy coś, nie?
Aha.
To wiesz, jak coś wyskakiwało, to szybko escape, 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 nie? <laughs>
Tak, i potem się grę przechodziło miesiącami, bo kurna.
No. Dobra, idę do ciebie już.
A, nic nie mam ciekawego.
Mam nadzieję, że dojdę tam w ogóle.
Co, oni, oni, oni za mną chodzą, a nie za tobą?
A nie wiem. Powinni za mną. Nie wiem, nie wiem się może. Okej. Kurde, jest specnaz już powiedzmy. Walczy z nami.
Ale dajemy radę jakoś, no. Ale tylko jeden gościu się uchował, nie?
Dajemy, dajemy.
Z tej dywizji całej tarczowników.
No, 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 tego mówię, wiesz, czasem się odwracają plecami czy coś. I... Albo tam... No tam launchą.
Jakbyś nie miał amunicji, to możesz o taką tarczę wziąć, takiego kolesia jakby zdechł tutaj gdzieś i byś nie miał a, na przykład amunicji, nie?
Dobra, biorę tego akacza.
Tą, e, tą tarczą można tam nieźle to nawalać.
Co jeszcze mogę kupić?
Okej.
Jakieś granaty, co może, nie wiem. Co tam mam dostępnego.
To tam w tym granacie. <laughs> Ten koleś jeden żyje i nie mogę być na kolejnego oddziału, no.
A też mi się zawsze podobało, e, zawsze mnie śmieszyło w Call of Duty, że ci żołnierze pobiegną sprintem, e, nie wiem, e, trzy sekundy już się męczą.
Aha.
Kur... Nie, nie, o Jezu, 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 Jezus!
No, no, no i jak...
Kurna, nie!
Dobra. Próbuję cię uratować, wiesz, ja tam jestem taki ratownik niezbyt dobry.
<laughs> Ale... Kurna, ich tutaj trzech było, ich tutaj pędzi mnóstwo.
Może zobaczymy jak, jak wyjdzie. Spoko, spoko. Dam radę.
Zaszli mnie od tyłu i tyle. O.
Nie, nie na darmo mówią na mnie. <laughs>
<laughs>
Ale głupota w ogóle.
Dobra, dobra, dzięki wielkie, bo kurna. Chciałem coś kupić i...
Dobra. Okej. Ale w ogóle, jeśli porównać na przykład Battlefielda do Koda, nie? Pod względem fizyki, no to chyba Battlefield bardziej, nie? Realny chyba, nie?
No jest znacznie bardziej realny niż Cod. Ja tutaj się w ogóle zaskoczyłem, że jest odrzut z broni, bo myślałem, że w kodzie nie ma odrzutu. E...
<laughs> Jest, jest.
Ale jednak faktycznie jest. Ale nie, no fizyka, no można niszczyć budynki, no to przede wszystkim jest zaleta. Poza tym jest też naprawdę świetna opcja przygwożdżenia, tak?
Tak, no, no, no.
Moim zdaniem to świetnie buduje grę w Battlefieldzie, bo bardziej się czujesz jak na polu walki, a po trzecie odgłosy broni są po prostu fantastyczne.
Hmm?
Tutaj jak strzelam, to czuję się jakbym, jakbym obsługiwał jakąś maszynę do szycia albo tłokarkę i w ogóle te odgłosy strzelających broni się praktycznie od siebie nie różnią.
No tam dźwięki są super. Hmm? Słuchaj, wiesz jak ja S A nazywamy Koda? Powiedzmy, to jest taka, taki mały teren, na której nawalają się chłopcy grający w paintballa na przykład. Rozumiesz, o co mi chodzi?
No rozumiem.
No, no bo w Battlefieldzie powiedzmy jest taki symulator bitwy, nie? Taki, taki wiesz, perfidny, tam nie rozwalisz pistolecikiem helikoptera, nie? A tutaj to w sumie takie, wiesz, tak tu się leci, coś na tej małej mapce, tam pięć na pięć czy coś. Takie, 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 takie to.
No dokładnie, no.
Chcieli zrobić, chcieli chyba zrobić grę tą turniejową czy coś, ale to już chyba bardziej C się nadaje na ten. Taki wiesz.
No to jest taki lepszy C S moim zdaniem i... I tyle, no.
No, no, no.
Ja, ja naprawdę uważam, że misje... Cholera jasna. Kampania jest świetna, ale tylko kampania jest zaletą Koda, no.
Hmm?
Tylko i wyłącznie jak dla mnie.
No, no, no.
Kurde, no to, to tam trudno. O, ten tarczownik tu przyszedł. Fajnie.
No jest z nami, jeszcze, jeszcze przeżył o dziwo. Wow, seria ofiar.
Dalej, umieraj. Dobra. O!
Staje się jakiś kurna kozak.
Burżuazja. No ten tarczownik on jest jakiś nieśmiertelny, no. LeBlanc, trzeba go zapamiętać.
LeBlanc to jest taka postać w LoLu.
Tak, wiem, wiem. <laughs>
Nawet ją kupiłem, ale kompletnie nie wiem, jak ją obsługiwać.
Czarodziejka.
Znaczy wiem, ale, ale jest świetna, tak?
Dobra jest. No, no, no.
Jest kozacka, ale jakoś mi nie podchodzi, no. W ogóle w League of Legends można kiedyś zagrać, nie?
Ja głównie w Lola grałem rok temu. No, no, można o tym pomyśleć, bo wiesz co, ja muszę sobie przypomnieć, jak to się gra, bo pamiętam, że kiedyś naprawdę w tej grze naprawdę ogarniałem, ale nie grałem już naprawdę długo, tak, albo tam, wiesz, załóżmy jedną rundkę raz na miesiąc, nie? Że mam takie, wiesz, już to, no, muszę sobie to wszystko przypomnieć, nie? Przed takim nagraniem.
No wiem, no to możemy sobie przypomnieć.
Rozumiesz?
Ja też w sumie dawno nie grałem.
A jaki masz level?
E, trzydzieści.
A, fajnie.
Nie no, mam już dużo postaci kupionych i skórki też, bo mi się to akurat podoba.
Aha.
Słuchaj, ale powiedz mi, jak się stawia tutaj Claymory? Bo kupiłem chyba dwadzieścia i...
Czwórka?
Claymory jak się stawia?
dziesięć czwórkę.
A, czwórka. No kurna, nie mam, a kupiłem przecież, cholera.
X czwórka. Co? Jak, o ja, ale pies.
No.
Słuchaj, ym, jak jest na dole mały znaczek Claymora, to może będzie napisany, napisany przycisk na przykład, albo coś. Nie ma? Coś takiego?
Eee, kurna, nawet... A, jest, N chyba. No ta, dobra.
Uważaj, żeby cię nie... Dobra, osłaniał.
Wow, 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 wow.
Jezu, znowu pies, weź pizdu. Dobra. Ty zginął. Tarczownik, no nie.
Niemożliwe.
Chodźcie, wycofujmy.
Dobra, wycofuję się.
Wiesz co, chodźmy do tego, do tam samolociku. Tam kupię nowy oddział. Ej, a tamta wieżyczka się trzyma.
To dobra jest.
Kozacka jest. No.
Ale to pewnie dlatego się trzyma, że my tam nie walczymy obok i...
Tam wiesz, że daje... Nie, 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 jak tam patrzę na mapę, to tam sporo y, ludzi przychodzi. Na przykład teraz. Tutaj słyszałem takie, wiesz, grzmoty granatnika i coś tam jak napieprza.
Ui, rozwalimy ich claymorami.
Ale... Wiesz co? Lepszy oddział Delta czy tarczami? Dobra, z tarczami, droższy jest lepszy. Załóżmy, że jak droższe, to lepsze. Przyjmijmy to.
<laughs> Ta, albo marketing.
No.
A w ogóle podobno Black Ops dwa pobił rekord przedsprzedaży, wyobrażasz to sobie?
No.
Nie, nie, nie kminie tego.
Popił Battlefielda, u.
No, Battlefield w stosunku do Modern Warfare to jest grą niszową.
O, coś leci takiego. Fuck, dwóch kolosów. Mamy czego się bać, wiesz? O, ten pierwszy tarczownik pójdzie jako pasztet pójdzie. No i patrz, i odwróci się plecami, odwrócił się, no.
No, żeby się na ciebie popatrzeć.
Co za burak. <laughs> Nie rozumiem, że tak, wiesz. To jestem taki, no, wiesz, ale no bez przesady.
Wow, nawalają!
Nawalają?
Nawalają!
Po ziemi się chowaj, do podziemi.
<laughs> Chować się!
<laughs> Ej, jestem ranny, muszę do niej podbiec. Tam koło autobusu przebiegnij.
Jezu, dobra, dobra, dobra.
Kokos. Dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj.
Wszystko. Ej, wstałem, dobra.
Wstałeś?
Wstawaj, wstałem, no możesz już spieprzać.
Dobra.
Sobie poradzę.
Bo tam claymory moje wybuchają ostro.
Dobra. Okej. Tarczownicy tam. Widzę, że już tam ledwo śpią.
Dobra, jeden padł.
Dobra, ahaha!
Dobra, pięknie.
<laughs> Wyszedłem i wiesz, plecy, chamsko.
Nożyk?
Nie, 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 shotgun w plecy. Bardziej boli.
Kurczę, wiesz co, ja chyba pokupuję tych claymorów trochę, bo one są fajne.
Fajne.
A coś mi się gra zacina, słuchaj.
Też. Znowu z tym się pier... no wiesz.
No połączenie się coś chrzani, bo słyszę, że ciebie też urywa trochę.
O co chodzi? Aha.
O, rety, rety, same problemy.
Ale ogólnie...
Ale
No i tam, oj tam, ale... Fajnie, fajnie było, nie?
fajny jest, no nie powiem.
Nie. No, wiesz, gramy, w różnych tematach rozmawiamy.
Na pewno lepiej niż multiplayer nam to idzie.
<laughs> A nie, to to w ogóle, weź o tym nie mów. Ej, no co jest?
No i w ogóle, no nie, no błagam, znowu na przerwało, no.
No.
O rety.
<laughs> Dobrze, no to co?
No dobra, poczekaj.
<laughs>
No to w takim razie, o, co, poczekaj, poczekaj, może coś się postawi.
O.
Nie, utracono połączenie.
Nie, dupa, dupa.
No dobra, no to ja awansowałem na czwarty poziom. Ja myślę, że może nawet powstać z tego jakaś ciekawa seria, Droga do pięćdziesiątki, <laughs> czy coś takiego.
<laughs>
Dzięki wielkie za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby wbić na kanał Faela i żeby widzowie kanału Faela wbili do mnie, bo umieścimy ten filmik na obydwu kanałach.
O. No, no właśnie, właśnie.
No i do zobaczenia, do następnego razu.
Dokładnie.
Też będziemy grali pewnie w przetrwanie.
Trzymajcie się, że to z wami także ja.
Hej, hej.
<laughs>